Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj e, robię sobie taki filmik trochę podsumowujący to, co ostatnio, e, jakby całą ostatnią pracę, którą nagrywam, to w zasadzie już ładnych parę miesięcy, które nagrywam. E, wiecie, tak pomyślałam, że, że fajnie co jakiś czas będzie sobie podsumowywać, jak tam, jak tam to u nas wygląda. E, I wiecie, to jest też taki filmik dzisiaj, w którym ja chcę Wam podziękować, słuchajcie, e, bo jeszcze jakiś czas temu, myślę, żeby gdyby rok temu ktoś mi powiedział, że słuchaj, będziesz nagrywać na YouTubie i ktoś to będzie chciał oglądać, to myślę, żebym w to nie uwierzyła. I wiecie, można powiedzieć, a przecież ty masz ileś tam kilkaset subskrypcji, o czym ty mówisz? Ale to jest aż kilkaset. Więc e, chciałabym robić co jakiś czas, wiecie, e, może, może będę robić co roku takie podsumowania, może, może rzadziej, ale chciałabym zrobić e, takie podsumowanie właśnie na początku, właśnie na początku, kiedy jest nas tak mało, kiedy może się wydawać, że to nie jest nie wiadomo jakie osiągnięcie, ale z drugiej strony pomyślmy, jak jest nas dużo. I jak dużo z nas jest tutaj razem, jesteśmy na tym kanale, gdzie możemy się wspierać, gdzie możemy razem dzielić się swoimi doświadczeniami, gdzie możemy mówić o tym, co nam leży na sercu. I wiecie, ja, ja po prostu chciałabym wyrazić swoją wdzięczność za to, że, że jesteście, że, że komentujecie te filmy, że, że wspieracie, bo ja też wiem, że ja nie mówię o rzeczach, o których się normalnie mówi. Zdaję sobie z tego sprawę, że to są czasem nawet nie tyle co trudne tematy, co po prostu takie, można powiedzieć, błahostki, tak? Ja mówię o takich błahostkach bardzo często, ale o tematach, o których właśnie nikt nie mówi, jak często mi piszecie. I, e, i muszę Wam powiedzieć, muszę się do tego przyznać, że za każdym razem, kiedy ktoś z Was do mnie napisze, to jest po prostu na moim serduszku rozpływa się taki miodek po prostu i, i jest coś takiego, coś takiego wspaniałego, że mogę widzieć Wasze historie. Ja też czasem je na przykład udostępniam na Instagramie, ale też czasem tego nie robię, a, a zdarza mi się często, że do mnie piszecie prywatną wiadomość, właśnie co, co tam Wam leży i bardzo, się, bardzo jestem gdzieś tam wdzięczna za to, że mogę mieć z Wami taki kontakt. I dziękuję bardzo za Wasze e, życzenia zdrówka pod ostatnim filmem. Już jest dużo, dużo lepiej. E, już się czuję, czuję świetnie. Mamy dzisiaj piątek, to chyba nagrywałam w poniedziałek, e, więc, e, więc po prostu już jest, już jest super, już jest okej. Trochę mnie podziębiło, dlatego że się ochłodziło i przyszła w końcu jesień, z czego ja się bardzo cieszę, e, ale... Ale wiecie, mogłabym, e, mogłabym sobie faktycznie darować i nie udawać, że, że nie jestem wdzięczna, ale powiem Wam, że jestem naprawdę wdzięczna za, za każdą, e, osobę, która tutaj jest, za każdy komentarz, za e, każdo, każde wyświetlenie. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna za to i pomimo, że to e, patrząc tak światowo nie są jakieś nie wiadomo jakie wyniki, dla mnie to jest bardzo duży wynik, ponieważ wiem, że mogę docierać z treścią do poszczególnej osoby, która jest po drugiej stronie, tak jak ty teraz oglądasz to i, i mogę na ciebie wpłynąć w taki sposób, że może zmotywuję cię do myślenia. I to jest piękne, to jest dla mnie coś, co, co jest dla mnie no, niesamowitym takim uczuciem tego, że, że ktoś chce słuchać tego, co mam do powiedzenia, że, że to, co ja mam do powiedzenia, nie, nie rozchodzi się tylko, wiecie, w eter, nie wiadomo gdzie, ale że docieram do, do tego, do realnego człowieka, do, do realnych ludzi, którzy są po drugiej stronie i po prostu chciałam wam bardzo podziękować, bo coraz więcej was jest, coraz więcej was jest tu na kanale i naprawdę chcę, żebyście się czuli, że e, ja po prostu jestem za was wdzięczna i, i dla mnie to jest bardzo, bardzo ważne. I ten filmik też nie będzie długi, bo nie będę się rozwodzić na dziesięć minut, jak, jak bardzo jestem wdzięczna, chociaż mogłabym, znając mnie, pewnie mogłabym mówić o tym przez dziesięć minut i po prostu rozwodzić się, jacy jesteście wspaniali, ale naprawdę ja dziękuję, bo ja, ja naprawdę was kojarzę po komentarzach, już po nikach, już e, mam takie kilka osób, które, które widzę, jak skomentowały, to wiem, że będzie zawsze ciekawa dyskusja, że zawsze będzie coś ciekawego do powiedzenia i to jest, to jest piękne. Jedna z was ostatnio właśnie do mnie napisała taki bardzo długi elaborat na Instagramie i słuchajcie, to jest tak niesamowite, że wy chcecie się dzielić swoimi historiami ze mną, że e, chcecie się wygadać mi, że traktujecie mnie w pewien sposób jak taką swoją przyjaciółkę i to jest piękne, ponieważ celem tego kanału nie jest to, żeby mówić do wszystkich i do po prostu i do nikogo jednocześnie, tylko ja chcę docierać do was właśnie jak taka dobra przyjaciółka, jak koleżanka, z którą możecie pogadać eee, i, i po prostu możecie usiąść z kawką e, i trochę ze mną podyskutować i po prostu wyrazić swoją opinię, e, ja wyrażam swoją i gdzieś tam ten dialog idzie. I to jest piękne, to jest wspaniałe, naprawdę jestem bardzo za to wdzięczna. I ja wiem, że powtarzam to e, dużo w tym filmie, ale tak naprawdę jest, więc myślę, że będę sobie robiła co jakiś czas takie podsumowania. Słuchajcie, ja sobie od razu sprawdzę, ile nas jest tak naprawdę na, na YouTubie, bo myślę, że to jest, to jest już spora liczba, trzysta dziewięćdziesiąt sześć w tym momencie, w którym, w którym to nagrywam, więc wiecie, to jest, To jest dużo. Słuchajcie, jest nas prawie czterysta osób i pomyśleć, a przecież to jest mało. Z drugiej strony, gdyby czterysta osób stanęło w jednym miejscu, to już by nas było bardzo dużo. Więc, więc to jest naprawdę super. Jakby jesteśmy jedną wielką rodzinką, która dąży do tego, żeby akceptować siebie, żeby kochać siebie, żeby nauczyć się funkcjonować ze sobą w miłości, w szacunku i, i po prostu dziękuję Wam. Dziękuję za to, że jesteście. Wiem, że chcieliście filmik włosowy, ale od razu Wam powiem, że, że go nie wrzucę, bo po prostu no nie jest dobrej jakości i nie chcę go wrzucać, dlatego że on po prostu nie wygląda. Natomiast jak jesteście ciekawi, dlaczego obcięłam włosy, to to już mówiłam trochę w poprzednim filmie, ale ja po prostu, no, ścięłam, stwierdziłam, a zetnę, potrzebuję zmiany, wiecie, szczególnie my kobiety coś takiego mamy, że jak przychodzą jakieś zmiany w naszym życiu, to my musimy zmienić fryzurę, nie? Więc ja stwierdziłam, że obetnę włosy, szczególnie, że e, chciałam zapuszczać, zapuściłam już tak naprawdę do łopatek, więc miałam, miałam dość długie te włosy już za ramiona spokojnie. Ale jakoś tak mnie denerwowały, powiem Wam. I dokładnie rok temu zrobiłam to samo, słuchajcie. O, zorientowałam się właśnie, jak już ścięłam włosy, mówię, kurczę, rok temu zrobiłam dokładnie to samo. Też je tak ścięłam, ciachnęłam. E, ale powiem Wam, że czuję się dobrze, że czuję się dobrze w krótkich włosach. Dajcie znać, czy Wam się podoba właśnie, czy nie. Ta fryzura, chociaż dzisiaj to ona jest taka nieogarnięta, ale dajcie znać. E, na pewno trochę inaczej wyglądam, ale myślę, że, że jest okej, mi się, mi się to przynajmniej podoba. Więc, e, więc jestem ciekawa Waszej opinii. No i kochani, jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Czujcie się zaopiekowani, czujcie się ugoszczeni razem ze mną i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Oczywiście zapraszam Was do łapkowania, do komentowania tych filmów, bo ja naprawdę czytam te wszystkie komentarze. One są bardzo ważne dla mnie, więc, więc kochani, jeżeli tylko chcecie czymś się podzielić, nawet jeżeli to jest coś, co będzie szło w moją stronę krytycznie, to ja bardzo chętnie to przyjmę. Bardzo chętnie podyskutuję z tą krytyką. Jeżeli to tylko jest konstruktywna krytyka, to ja jak najbardziej oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zostawiajcie łapki, jeżeli Wam się filmy podobają. I oczywiście, jeżeli oglądasz ten film, a nie subskrybujesz kanału e, i to nie jest Twój pierwszy film, jak e, jest, no to Cię odsyłam do innych filmików, możesz sobie sprawdzić, e, o czym ja to tak naprawdę mówię na tym kanale. E, to zapraszam, zapraszam po prostu Was do tego, żeby zasubskrybować ten kanał i żeby być ze mną na bieżąco, bo dla mnie to jest naprawdę, każdy jedna, każda jedna subskrypcja to jest naprawdę wielka radość i, i duży przywilej do tego, że po prostu mogę do Ciebie mówić. Więc e, po prostu mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!